Siemaneczko, godzinka już jest w chuj późna, ale postanowiłem jeszcze pierdolnąć jeden filmik związany tutaj jakże już bardzo okupowanym przeze mnie temacie prowadnic i zaworów. Troszkę podmyłem te dziury. I co my tu mamy w naszej pięknej głowicy? Ryska, którą pan wykonał, jakoś nie robi na mnie wrażenia. Jest ledwo wyczuwalna pod paznokciem. I mam ją na razie w dupie. A więc tak, prowadniczki sobie siedzą. Początkowo były to prowadnice inne. I już właśnie sobie idę po jakąś. Hopsa, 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 gdzie one pospierdalały? Nie, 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 wszystko uciekło tam. Raz, dwa, trzy. Dobra. No cóż. Gdzie tutaj jesteś? Będzie tam mi potrzebne do zrobienia filmika. Może komuś się przyda ta wiedza bezużyteczna. Ale coś tam pokażę. Coś tam może pokażę. Oczywiście ta prowadnica cała w ręku jest nowa. Też odkupiona od pana. Mówił, że to jest nówka. Według mnie. Kurwa. Raczej nówka, no. Chociaż ciężko powiedzieć, co? Nie widać ślady przytarcia. No naprawdę musiałby się chłop napracować, żeby... Nie, była nówka, bo zawsze po wciśnięciu i wyciśnięciu są takie ryski, nie? Takie ciu, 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 takie drobniusieńkie. A ona była gładziutka. No i tam, nieważne. Czyli tak, w początku wcisnąłem te prowadnice. One mi się bardzo nie podobały. Wchodziły luźno. Bardzo luźno. Dzwoniłem do pana Juliusza Łukaś... Tak? Łukasiewicz? A? Juliusz? Tak, ten pan, co produkuje prowadnicę. Powiedział, że prowadnica ma się wcisnąć na 4,5 setki minimum, a najlepiej na 6.
Od zera mamy 3,5. I trzeba ten wymiar zapamiętać. A te, co wcisnąłem drugie prowadnice. Oj, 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 oj. Jak wykonać tu pomiary? No. No dobra. Ciekawe, czy się ekran przekręci. Pewnie, że się przekręci. Przynajmniej u mnie się przekręcił. <laughs> O! I tu mamy już ciekawiej. No, to jest dużo, bardzo dużo. Jak dla mnie to jest w chuj dużo. I dlatego wcisnąłem sobie komplet prowadnic właśnie innego zestawu. Podoba mi się to bardzo. I mam tutaj zawór nówka F, ten pieprzony FSM W i te trzoneczki tak samo mam TW, nie, może Warszawa to znaczy TW, chuj wie. I książka nam mówi o jakichś luzach. Luzach, kurwa, na trzonku, tak? Zaworu dopuszczalny luz 0,22. Ja sobie postanowiłem wziąć taki, no, wzór, wsadzić go w tą prowadniczkę i sprawdzić, ile taki trzonek ma luzu. Tak no, jak to powiedzieć, no tak, o. A więc ten trzonek ma luzu, tu jest prostopadle mniej więcej, tak. I bierzemy go sobie tu i tu. 2 i 4, 6, 7 setek. Wysunę go troszkę. A nie, bo w gnieździe on tam siedzi, tak? Nie, nie, troszeczkę wsunę. O, to jest jego luz. Tu na tym trzoneczku troszkę mniej. Może jakaś nadtoczka się zrobiła. Wyciągamy szmatę. Chodź tutaj. O. No i zawory stare, które chcę wsadzić sobie. Ale tym razem nie w dupę.
One trochę zmatowiałe są, ale zmierzmy jakby ich zużycie. Oj. Początek tego czegoś. O. Luzu mamy. No ja tak naginam z sercem. 4 gdzieś, nie? Może on tu jest grubszy? Już też nie ma znaczenia. No i tak troszeczkę tak z milimetr wsuniemy. No 2 i teraz. No, teraz go naginam troszkę. 5 będzie. Nie wiem dlaczego. Zawory używane mają mniejszy luz jak nowe. Może są jakieś przegrzane gdzieś, krzywe? No właśnie. Teraz sprawdzimy, co się stanie, jak będę go obracał trochę i też naginał. Lecimy dalej, tak gdzieś w połowie. O, zegareczek i naginamy. Coś takiego. Przekręcamy troszkę i naginamy. I znowu troszkę i znowu. No nie wiem. 8. Ten wydechowy ma... No może będzie już trochę zużyty, co? No jak to nie będzie? No kurwa, no będzie zużyty, no. Wydechowe dostają po piździe troszkę. On tu jest matowy. Bardzo mi ich szkoda. Trzymają wymiary. Ciekawe, czy można te trzonki jakoś polerować. Bardzo bym to chciał uczynić. To sprawdźmy drugi. No, coś tam. <laughs> Celuję w ogóle w tę dziurę. Drugi wydechowy. Trzoneczek to mam w dupie. Lecimy tak gdzieś do środka. Trzoneczka. No i też coś takiego, co? No. Dwa wydechowe jakby tak samo wydyrte. Ten był. Który nie był? Ten nie był, bo widzę już tutaj. Chociaż. No, ten nie był. I to jest następny ssący. Tamten miał 5 setek luzu. I ten ma Też 5, ale dla pewności, bo nie jestem pewny. A lubię być czasami czegoś pewny. Dużo mnie to nie kosztuje. A tutaj lecimy coś takiego. Ok. Same przylgnie wyglądają chyba nie tak źle do cholery jasnej. No nie ma biedy. Tutaj nie ma biedy. Tutaj schodka nie ma, to taki jest kurde chyba nagar, co? No. To jest fajny zawór. No i co najciekawsze, to jest ten zawór, który bardzo bym chciał znaleźć. Nowy. Pan w Białymstoku na OLX-ie w ogłoszeniach ma zawory. Mówi o 30 oryginały. Jeśli będzie miał te oryginały, to ja spróbuję je odkupić od niego. No. Taki dziadek mi powiedział, że ktoś, <laughs> że zawory były tak, tam gdzie maluchom robi. A tak słucham dziadka, co on pierdoli, kurwa, do 30 zawory, jakaś fabryka. Ta co robiła 30, te maluchy robiła. Zawory do ciągników robili. A jednak robili. Dobra, prowadniczki sobie siedzą. W dalszej kolejności tu jest wystawione na 22,5 mm. I każdy, tak powinno być, tak przynajmniej piszą w instrukcji. Teraz będziemy robili... Aha! A to są zawory z mojej starej trzydziechy robione przez wioskowego szamana, który chyba dużo jarał. Bo zawsze co zajechałem, to miał coś ciekawego do powiedzenia i zawsze się śmiał. W sumie ja później też. Wkładamy. To jest zawór duży, tak? Czy wydechowy? Wydechowy. Tamten miał 8 setek. Zobaczmy te zawory, co tu pokażą. I biegamy. 5, 7 setek. A przekręćmy, może krzywy. O panie, dobre zawory. I tak sercem przeginam. Prostopadle jest ustawione.
No nieźle. No i te zawory już pracowały w pytę czasu. Tu była kopaczka ciągana. Tu było żniwa robione. Ale co to są za zawory, to nie mam pojęcia. Jakiś paradowscy może? Nie mam pojęcia, co to jest za zawór. Swoją drogą, no fajny K. Może być to paradowski. Podobno robią dobre zawory. Dobra, weźmy sobie jeszcze ssący. Kurwa. To jest bardzo podobne do oryginału. Chyba jest to oryginał, cholera. Bo widzę już tak po obróbce nawet taki w poprzek. No, zobacz to. Te tutaj takie poprzeczne. To jest to samo, co na przykład w tym. Czyli te zawory mogą być. No nie muszą. Nie wiem, co się działo po drodze. Tura chłop robił. Miał zajrzeć do trzydziechy. Chyba sprzęgło robił jeszcze, tacie. Dobra, a ten? Coś takiego. Spróbujmy zegarek sobie przestawić, bo te piątki, ósemki nam wychodzą. Takie sweetaśne setki. Sweet robota jakby nam wyszła. Czekaj, ta. I teraz damy z góry może trochę. Ok. Tak, jest prostopadłe, żeby odczyt był w miarę sensowny. I tak gdzieś w środku. Gdzieś tutaj, tak jak on pracuje, nie? Co tutaj jest w ogóle? No dobrze jest. No i zobaczmy góra, dół. Coś takiego. Ciekawe, czemu ten zegarek się przestawia. Jak kręcę zaworem, można zobaczyć, czy jest krzywy. <laughs> Dupę można zobaczyć. Dobra, na dzień dzisiejszy mam zagwozdkę. Czy te zawory zostawić? Bardzo bym chciał dotrzeć się i zostawić. Prowadnice już są. Ciekawe, co tu jeszcze mogę pomierzyć z tym wszystkim.
O, tutaj chyba oliwa była palona. Zawór oblepiony, aż odstaje. Kurwa. O, sklepany chyba trzonek, bo jakoś tak... Kurwa, nie uszkodź mi prowadnicy, bo cię zaraz boszem wytnę. Nie, wracamy. Co tu się dzieje? W którym to miejscu? Co tu chcesz? No tam gdzieś. O, już wychodzi, dobra, okej. Poprawiło mu się. Ty, kurwy synu. A, lampa błyskowa się włączyła. Fuck. Czyli teraz to będzie dupa widać. A sprawdźmy. O kurwa, co jest? O, MK <laughs> można zrobić. Zajebiste to jest. No to jest tam <laughs> jakość zaworu. Chłop mi sprzedał zawory do 30. Mówi, ja mam zawory. Przysłał mi to jeszcze zamiast kompletu do 2 i jeszcze od Malcza chyba. <laughs> To są kurwa ogłoszenia. Dobra, zróbmy sobie jeszcze teścik tak na szybko tego shitu. Co on nam pokaże? Co mnie czeka w nowym roku? No właśnie tam. Dobra. Co on tak drga? Na chuj komórka ciągle drga. No. K. Okej. I zobaczmy, co tu mamy. Wydechowy w wydechowym, czyli zderty, obderciuch. Tak, bo zawory tego obdarte zawsze takie są. Porozpieprzane. Nie wiem, ile to będzie. Tu jest chyba na równym. 90. No, kurwa. Dobra, tu chyba dwójka będzie. 8. Wydechowe 8, ssące 5, 6, 5,5. Jakieś takie głupoty. Co z tym robimy? Oczywiście jutro zrobimy telefonik do pana Łukasiewicza. On chyba chłop ma jaja, żeby fajnie wszystko wytłumaczyć w trzech prostych zdaniach. I to lubię w tym chłopie. Zadzwoniłem i tam bez zająknięcia powiedział, jak to powinno wyglądać.
Spuszczam się nad to głowico, kurwa, jakby to była jakaś dmuchana lala. A, jeszcze co ciekawego odkryłem w niej. Tu, kurwa, Czesiek frezarko się nie popisał. Tutaj widać, że coś się działo przy tych podkładkach. O właśnie. Jedna dziura tak samo i druga. Nie wiem, to są... Kurde, jak to powiedzieć. Jakby pół tego otworu jest więcej, wyższy schodek, a pół niższy. Jakby wjechał gościu frezem i wyjechał. Nie wiem, bo to jest sposób chyba u nich był automatyczny, jakoś dochodziło. To nie było chyba z palca robione. No, tam chłop zrobił lipę. Kurde, i nie wiem, co tu zrobić. Podkładka ma 2 mm. Oczywiście, że się dogniecie, ale czy aż tak? Może być przypał, co? Chłopy, jak tam myśli ta? No i sprawa taka jeszcze, że jestem ciekawy, co to jest za farba, która kiedyś była malowana, bo nawet wydech tutaj, o kurwa, jest jakby no dalej pokryty tą farbą. Ona nie odgrzewa się. Fajna jest, odporna na jazdę po krzakach. I ciekawe, jaka to jest farba, czy dzisiaj jeszcze taką dostanie. Bo wiadomo, kiedyś malowali wszystko, uszczelki czy coś, wszystko z azbestem było. Może i farby były odporniejsze, umiały jakieś składniki, które dzisiaj są niedopuszczone. No bardzo bym chciał się dowiedzieć, co to jest za farba, bo według mnie to jest kawał dobrego towaru. No. No dobra, idę na chatę zjeść kanapeczkę. Czy coś jeszcze mogę pokazać ciekawego? A może zamki, co? Ten jest w miarę czysty. Siedzi na sztywno. Fajnie. O to mi chodziło. Mieć części w miarę zdrowe do użytku. I żeby to później ładnie cykało.
Także no te dziury mnie niecierpliwią bardzo, ale jeszcze to oleję. No i co ciekawego jeszcze mogę powiedzieć na sam koniec, tak do Lulu. Pokażę Wam, że te prowadnice nie są równo. Jest serwisówka, która mówi, że one mają wystawać 22, 23 mm. Tylko jest taki problem, że od czego ja mam się odnieść. Bo ja to zrobiłem tak, że zrobiłem sobie tulejeczkę i odniosłem się od tych zatoczeń w środku. To chyba o to chodzi. Bo jak o to chodzi, no to one górami nie będą równe. Będą od tego zatoczenia, ale to jeszcze przytam. Pewnie jakiegoś głupa już teraz walę konkretnie. No. No dobra, towarzyszy. Żegnajcie, kładźcie się spać. Na razie.